Śpiewają ptaki. Cisza wkoło. Łąki. Na Warmii? Może na Warmii, może na Mazurach, bo tutaj granica między Warmią a Mazurami przebiega właśnie mniej więcej gdzieś w tym miejscu. No tory kolejowe oczywiście są, no bo w końcu po kolei z Kuleckim. Tam jest stacja kolejowa, na którą za chwilę pojedziemy. <clears throat> Tu jest jednotorowa, ale zelektryfikowana linia kolejowa do Morąga. Tam jest most na rzece Pasłęka. Przejazd kolejowy w gruntowej, polnej drodze na łuku. Tak więc ten tor jest z przechyłką tutaj. Mamy przechyłkę. Przejazd kategorii D z krzyżami świętego Andrzeja. Mamy żółtą naklejkę i żółta naklejka już nam wszystko mówi. Numer skrzyżowania 220 to jest numer linii, 0,27 to jest kilometr, 907 to jest hektametr. No i ci, którzy wiedzą, o co chodzi, już doskonale są poinformowani o tym, gdzie się znajdujemy. Po co się zatrzymywać na przejeździe kolejowym? Rozglądamy się jeszcze, rozglądamy się, rozglądamy się, zanim wejdziemy. Po co się zatrzymywać na przejeździe kolejowym, zamiast jechać na stację? No, dla jednego wskaźnika się tu zatrzymaliśmy. Dla takiego wskaźnika, który stoi przy torach kolejowych. Wskaźnik w kształcie rombu. Biały romb z wrysowanym czarnym rombem. To się dzisiaj nazywa wskaźnik parowozowy. A chodzi o to, żeby zakropić popielnik i zamknąć klapy, bo tam dalej jest most. Chodzi o to, żeby to, co z rusztu mogłoby spaść na tor, żeby nie spadało, bo na moście mogłoby spowodować pożar. To jest na teowniku. I ten wskaźnik, mam wrażenie, że on jest wykorzystany jako wtórne już użycie Tego teownika. Gdybyśmy mieli coś takiego zrobić, pewnie byśmy zrobili na rurce, a teownik, mam wrażenie, że to jest jakiś stary pruski wskaźnik przerobiony na polski. Na kolei bardzo często wykorzystujemy różne rzeczy powtórnie. Kolej jest dobra, jeśli chodzi o recykling. A tutaj widok w stronę stacji. Łuk, głowica zachodnia, pozapadane połączenia szyn, ale zarówno tor główny zasadniczy, jak i tor główny dodatkowy wyjeżdżone. Czyli pewnie krzyżują się tutaj pociągi. A to nie pozostaje nam nic innego, jak pojechać i się temu wszystkiemu przyjrzeć z bliska. Jeszcze raz rozglądamy się, przechodzimy. Stacja Gamerki Wielkie. Gamerki Wielkie są niewielkie. Piękna miejscowość, bardzo malownicza. Mnóstwo starej, pięknej architektury, takiego budownictwa wiejskiego, charakterystycznego dla Prus. Stacja w Gamerkach Wielkich, jak na tak niedużą miejscowość, jest dość okazała. Jest tor główny zasadniczy, tor główny dodatkowy. Jeszcze jest tutaj jeden tor. To jest linia z Olsztyna do Bogaczewa, dalej do Elbląga. Da się tędy też dojechać do Gdańska. Linia numer 220. Kiedy oddano do użytku stację w Gamerkach Wielkich? W 1883 roku. Budownictwo jest charakterystyczne dla małych stacji na tej linii. Ten budynek mieszkalny jest piękny. On został pomalowany. Łuki odcinkowe nad oknami zostały podkreślone. Elewacja jest taka jasno-cytrynowa z brązowymi detalami. Piękne czerwone kwiaty w oknach, w donicach, dorodne, kwitnące. Budynek dworcowy jest charakterystyczny dla tego drewnianego stylu budowy.
budynków kolejowych na tej linii. Tak samo wygląda budynek na stacji Olsztyn-Gutkowo. Była tutaj poczekalnia. Obecnie poczekalnia jest zamknięta. Jedyną funkcją budynku dworcowego jest posterunek, nastawnia dysponująca GW. Wygląda na to, że część budynku dworcowego jest przeznaczona obecnie na cele mieszkalne. Budynek jest drewniany z pionowymi listwami. Elewacja jest jasno-kremowa. Te pionowe listwy są brązowe. To jest też charakterystyczne malowanie dla właśnie takich budynków. Dach o bardzo małym spadku, kryty papą. Wystają murowane kominy. Jeden wygląda inaczej niż drugi. To może sugerować, że powstały w różnych okresach, ale jest też część murowana. Magazyn towarowy chyba to jest, który ma duże, dwuskrzydłowe drzwi. Nie widać tutaj żadnej rampy, ale tutaj obok jest tor boczny. Drzwi z tabliczką dyżurny ruchu. Widać na brakującej farbie, że tutaj było jeszcze więcej tabliczek dawniej. Dzwonią dzwonki informujące o tym, że będą jechały pociągi. Obok bocianie gniazdo. Oprócz semaforów, tutaj cała sygnalizacja jest już świetlna. Oprócz semaforów mamy jeszcze tarczę manewrową TM6 przy wyjeździe w kierunku zachodnim i mamy jeszcze na tym torze bocznym wykolejnicę. Urządzenia sterowania ruchem kolejowym scentralizowane. Budynek pompowni. Dawniej była tutaj wieża ciśnień, ona się nie zachowała do naszych czasów. Została rozebrana, została pompownia, obecnie budynek gospodarczy. Tor główny zasadniczy, czyli tor numer 1. Obok tor numer 2, tor główny dodatkowy. I dwa perony, obydwa jednokrawędziowe, wąskie, kryte płytkami. Tutaj kawałek desek. Może to jest ślad po dawnym żurawiu wodnym, a może tędy biegły pędnie. Trudno powiedzieć już w tym momencie. Widać, że minęło bardzo wiele lat od likwidacji tego, co tu było.
W farbie, w tej nawierzchni peronu drugiego widać resztki farby sugerujące, że kiedyś był to dwukrawędziowy peron. Miejscami uzupełniono tutaj kostką Bauma, zwłaszcza tutaj te okolice przejścia przez tory. Przejście oczywiście w poziomie torów przy tak małym ruchu pociągów zupełnie uzasadnione to jest. Wszystko jest bardzo zadbane, pięknie wygląda. Cicho i spokojnie tutaj jest. Mamy 12 sierpnia 2022 roku. No zaraz będzie rocznica otwarcia stacji Gemmern, dlatego że ruch tutaj zainaugurowano 15 sierpnia 1883 roku. Gdy na początku lat 70. XIX wieku kolej dotarła do Olsztyna, to ten węzeł olsztyński w przeciągu nadchodzącej dekady i tej końcówki XIX wieku rozrósł się niezwykle i stał się rzeczywiście bardzo ważnym węzłem dla regionu. Tak więc gdy już ta kolej przyszła, to na fali tego wzbogacenia się Niemiec zaczęto tutaj bardzo intensywnie rozwijać kolej. Przypomnijmy, w roku 1870 wybuchła wojna francusko-pruska. Napoleon III zaatakował armię pruską, trochę sprowokowany przez Bismarcka, który stworzył wrażenie, że Prusy będą chciały sięgnąć po tron hiszpański, posadzić tam królową o pruskim rodowodzie, co doprowadziło Napoleona III do pasji. Zaatakował Prusy swoją armią kiepską, źle zorganizowaną, źle uzbrojoną, 200-tysięczną. Zaatakował doskonale wyposażoną armię pruską, wtedy chyba najlepszą w ogóle armię świata, i poniósł sromotną klęskę. Prusy nałożyły na Francję ogromne wojenne kontrybucje.
Ale chyba wszyscy na koniec zyskali. Społeczeństwo niemieckie, bo Niemcy się zjednoczyły, bardzo się wzbogaciło. Wzbogacił się niezwykle zarówno naród, jak i państwo. Rozbuchały się inwestycje właśnie pod koniec XIX wieku. Ale Francuzi chyba też zyskali, bo w końcu tego nieudolnego cesarza się pozbyli. Nastała republika i cały świat, przez ten świat europejski, rozumiany europocentrycznie, ten europejski świat przez kolejne 4 dekady cieszył się świętym spokojem i ten spokój wykorzystał na rozwój kultury, architektury, techniki. Z początkiem XX wieku weszliśmy w erę lotnictwa, rozwijał się przemysł. Mówi się Belle Époque. No i rzeczywiście. I tak to trwało, aż do 1914 roku, kiedy to wybuchła pierwsza wojna światowa, zwana najdłuższą wojną nowoczesnej Europy. Budynek stacyjny w Gamerkach Wielkich od strony podjazdu. Tutaj była poczekalnia. I ta poczekalnia już nie funkcjonuje. I mało tego, nie ma do niej wejścia od strony, tutaj od strony miejscowości. To miejsce jest już tutaj zaślepione i jest zamurowane. Natomiast ciekawostką jest drabinka, która prowadzi na dach budynku, która jest zrobiona z lekkich szyn. Tak to wygląda. Dwoma płaskownikami przymocowane do murowanej elewacji magazynu towarowego, bo od strony torów jest to opisane, że jest to magazyn towarowy. I tu się znajduje taka drabinka. Ostatnio tutaj byłem no prawie 40 lat temu. Co się zmieniło od tego czasu? Elektryfikacja przybyła. W 1994 roku linię kolejową z Olsztyna do Morąga zelektryfikowano standardowym dla polskich kolei napięciem 3 kV prądu stałego. Siłą rozpędu, można powiedzieć, w wyniku wielkiego programu elektryfikacji kolei w północnej Polsce. Skąd taki program? Trzeba było pozyskać odbiorniki dla budowanej elektrowni jądrowej w Żarnowcu. I północna Polska wtedy była elektryfikowana. Zaczęło się to jeszcze w latach 80. XX wieku. I wtedy właśnie elektryfikacja w ogóle dotarła do Olsztyna. Ostatnim odcinkiem jest właśnie ten do Morąga. W Gamerkach Zelektryfikowany jest tor główny zasadniczy siecią trakcyjną o pojedynczej linie nośnej i podwójnym przewodzie jezdnym. Tor główny dodatkowy również jest pod drutem, tutaj jest pojedynczy przewód jezdny. Tor boczny, oczywiście niezelektryfikowany. Tor boczny jest odchwaszczony, owszem. Widać, że coś tu jakiś czas temu na ten tor wjechało. Tor boczny zaczyna się przy zachodniej głowicy stacji. Jest tam tarcza manewrowa, a ciągnie się on aż do zarośniętej rampy. Chyba to była rampa czołowo-boczna. Na samym końcu tego toru. Przy samej rampie tor jest już zupełnie zachwaszczony. Na końcu wskaźnik oznaczający koniec toru właśnie. Tutaj chyba w tej trawie tu się znajdował plac ładunkowy. No tu świadczą o tym latarnie, które tutaj stoją i pierwotnie pewnie miały ten plac oświetlać. One wyglądają na kompletne. Tutaj nie wygląda to na, nie wiem, zniszczone, nieczynne, zdewastowane. Tak więc pomimo tego, że ten plac ładunkowy wygląda na zupełnie zarośnięty, no to jednak cała ta infrastruktura, która miała plac obsługiwać, wygląda na jakoś tam sprawną, utrzymaną. Plac przed dworcem w Gamerkach Wielkich. Dawne kolejowe zabudowania parterowe, czerwona cegła, obecnie pomalowana na jasnokremowy kolor, który harmonizuje z drewnianym budynkiem dworcowym, przyległym do tego budynku murowanego. W środku miejscowości wiata, zapewne dawniej przystanek PKS, obecnie po prostu przystanek autobusowy. Wiata zadbana, przyozdobiona kwiatami w donicach, które wiszą z dachu. Na drewnianej tablicy napis Gamerki Wielkie. Dookoła domy murowane. Jest dom piętrowy z dwuspadowym dachem. Wygląda na kolejowy dom, ale kolejowy dom charakterystyczny dla stacji wiejskich. Obok domy mieszkalne, parterowe z poddaszami użytkowymi, ale jest też jeszcze jedna kamienica Piętrowa, tynkowana, licowana cegłą, oczywiście czerwone dachówki. To może sugerować, że to był budynek również kolejowy. Gamerki to jest typowe tłumaczenie nazwy miejscowości poprzez fonetyzację. Gemmern to jest nazwa stacji od początku jej istnienia, później Grossgemmern. Grossgemmern. Gamerki Wielkie. No wielkie. 40 mieszkańców. Tak więc nie jest to duża miejscowość, a obsługa pasażerska na stacji Gamerki Wielkie jest wielokrotnie większa. 100 osób, może więcej. To sugeruje, że po prostu do tej stacji ciążą pasażerowie z okolicznych miejscowości, dlatego że liczba pasażerów obsługiwanych na stacji w Gamerkach jest większa niż liczba mieszkańców tej miejscowości. I rzeczywiście pociągi przyjeżdżają, odjeżdżają i cały czas ktoś tu wsiada i wysiada. To zatrzymanie, ten postój w Gamerkach jest nie bez powodu. Jak wygląda obsługa pasażerska w Gamerkach według rozkładu letniego w 2022 roku? Do Olsztyna Głównego 14 par pociągów, tyleż samo do Morąga, dwie pary do Malborka, 12 par do Elbląga. Do Olsztyna Głównego pierwszy pociąg 5:09, ostatni 20:12. Przyjazdy z Olsztyna Głównego pierwszy o 5:17, ostatni o 21:51. Patrząc po torach stacyjnych, tor główny zasadniczy i tor główny dodatkowy są wyjeżdżone. Tak więc ma tutaj miejsce krzyżowanie pociągów. Jeśli spojrzysz na rozkład, o 20:13 jedzie pociąg do Morąga i on się krzyżuje z odjeżdżającym o 20:12 pociągiem do Olsztyna Głównego, czyli co najmniej jedno krzyżowanie rozkładowych pociągów ma miejsce w Gamerkach. Spytacie, dlaczego Gamerki Wielkie? Dlaczego miejscowość, gdzie mieszka 40 osób, a stacja to są 3 tory i drewniany budynek? Domyślacie się, że stoi za tym jakaś osobista historia. Gdy miałem lat, nie wiem, może 5, może 6, chyba nie więcej, W wolne dni jeździłem z mamą na różne wycieczki tutaj po okolicy. I któregoś razu mama zabrała mnie właśnie do Gamerek, dlatego że tutaj, jeżeli pójść na południe od stacji, na te właśnie pola i łąki, a jeszcze lepiej do tego lasu, na jego skraj, rozciągają się tutaj piękne widoki na Dolinę Pasłęki. Inspiracją była książka dla dzieci pod tytułem Nad Pasłęką żyją bobry. Mama znalazła więc takie miejsce, taką stację, gdzie da się dojechać pociągiem, a będzie blisko nad Pasłękę. No i padło właśnie na Gamerki. Mama spakowała blok rysunkowy i suche pastele i poszliśmy tam drogą przez las, aż do skraju lasu, gdzie stała piękna ambona myśliwska. I z tej ambony był widok na całą dolinę Pasłęki. Mama zrobiła mi tylko konturowy taki zarys kompozycji, dała pastele i zostawiła mnie z tym tematem. No i siedzieliśmy, rysowaliśmy aż do <laughs> planowanego przyjazdu <clears throat> jednego z ostatnich pociągów tego dnia. Gdy wracaliśmy tu na stację w Gamerkach, no to już było dość późno. Chyba zmierzchało. I ten rysunek, który tam popełniłem z pewną mamy pomocą jako kilkuletnie dziecko, cały czas teraz, prawie 40 lat po tym zdarzeniu wisi u mamy na ścianie. No to teraz pytanie, czym przyjechaliśmy i czym wróciliśmy do Gamerek. Ta sieć trakcyjna jest młodsza. Wtedy jeszcze sieci trakcyjnej tu nie było. Ta stacja była niezelektryfikowana, tak jak cała linia numer 220. Czy były semafory kształtowe? Nie pamiętam, ale pewnie tak. Czym jechaliśmy do Gamerek? O ile pamiętam, jechaliśmy wagonem Bonanzą starszego typu z trzema parami drzwi, z szerokimi drzwiami na środku i z wąskimi drzwiami na końcach, czyli może typ 43A, może typ 101A.
Jaka lokomotywa prowadziła skład? <clears throat> Nie pamiętam, ale pewnie był to skład krótki. Stawiam na to, że albo była to SP42, ale biorąc pod uwagę, że było to lato, mogła być to też SM42, dlatego że różnica między tymi lokomotywami to jest to, że SP42 ma możliwość ogrzewania składów pociągów, co latem nie jest potrzebne, tak więc równie dobrze bez straty dla komfortu podróżnych można było zadysponować SM42 na tę relację do Morąga. A z powrotem? A z powrotem jechaliśmy Gancem. Z powrotem jechaliśmy SN61. Pamiętam to, ponieważ byłem zaskoczony tym, że wsiadamy do pojazdu, który jest pojazdem silnikowym. Ja wtedy nie odróżniałem lokomotywy od wagonu motorowego, tak więc miałem wrażenie, że jedziemy lokomotywą. Ale jechaliśmy Gancem, na pewno. Takim właśnie miętowo-butelkowym do Olsztyna. Już wieczorem włączone były już światła w przestrzeni pasażerskiej. Napełnienia pociągów były całkiem rozsądne, pewnie mieliśmy jakieś miejsce do siedzenia, ale pasażerów było raczej sporo. Taka osobista opowieść związana ze stacją Gamerki Wielkie. Dziękuję za uwagę.